Jesteśmy po drugim meczu w grupie. Niestety w minorowych nastrojach kadra Pomorza przegrała z kadrą zachodniopomorskiego 53-55. Do przerwy prowadziliśmy 4 punktami, natomiast kryzys nastąpił w trzeciej kwarcie. Tą kwartę bardzo wysoko, zwłaszcza drugą część tej kwarty przegraliśmy 14-0 i potem musieliśmy gonić. Z minus 11 doszliśmy na 6 punktów, skończyło się 5. No, utrudnia nam to bardzo ten wynik drogę do finałów olimpiady, ale nie poddajemy się. Jutro jest mecz z Wielkopolską i ewentualnie w niedzielę baraż o wejście na olimpiadę. Niestety jedna kontuzja, ale podejmiemy, myślę, rękawice i będziemy dalej walczyć.